Dzień dobry kochane, zapraszam na przegląd z nowej dostawy do Action. Na początku chcę dać Wam znać, że do sprzedaży powróciły dwustronne poduszki z pianki zapamiętującej kształt od marki Hotel Royal. Za taką poduszkę zapłacicie niecałe 70 zł, jej wymiar to 57 na 38 cm. Taka poduszka zapewnia podparcie głowy, szyi i pleców i ma bambusową koronkę przeciwdrobnoustrojową. Na półkach znajdziecie również kompres na kolano za 17 zł i 50 groszy. Daje on zarówno ciepły, jak i zimny efekt. Jest zrobiony z miękkiego i rozciągliwego materiału zapewniającego pełne dopasowanie i dodatkowo daje łagodny, komfortowy ucisk. Z tej samej serii znajdziecie również okład na dolną część pleców za 26 zł i 50 groszy. Ponownie jest to produkt, który zapewnia ciepły oraz zimny okład i myślę, że świetnie sprawdzi się, jeżeli bolą Was plecy. Zapraszam Was również na dział kuchenny, na którym pojawił się zestaw przyborów kuchennych sygnowanych logiem MasterChef. Za 7 elementów zapłacimy niecałe 40 zł. W środku znajdziemy łyżki do nakładania oraz łopatki, a całość znajduje się na eleganckim, obrotowym stojaku. Pamiętajcie również o tym, żeby subskrybować mój kanał. Dzięki temu bez wychodzenia z domu jako pierwsze dowiecie się o nowościach na półkach. A tymczasem przechodzimy do kolejnego hitu i tym razem jest to żeliwna patelnia. Kosztuje 59 zł i 95 groszy, ma 26 cm średnicy i kupicie ją w czerwonym oraz grafitowym kolorze. Ta patelnia nadaje się do wszystkich źródeł ciepła, ma odporność na temperaturę do 260 stopni i świetnie sprawdzi się do pieczenia i smażenia. Żeliwo bardzo dobrze zatrzymuje ciepło i zapewnia równomierne przygotowanie potrawy. Pamiętajcie natomiast o tym, że nie należy jej myć w zmywarce, jest ona do mycia ręcznego. Na półkach znajdziecie również ogromną deskę do serwowania za 59 zł i 95 groszy. Ma ona aż 88 cm długości i jest wykonana z drewna akacjowego. Pod spodem mamy również dwie nóżki, no i myślę, że taka taca zdecydowanie przyda się na różne spotkania z rodziną bądź też ze znajomymi. Mamy również nowe dekoracje i są to m.in. dekoracyjne jabłka za 6 zł i 90 groszy. Jest to wyrób ceramiczny, dostępny w czterech wersjach kolorystycznych i mamy tutaj również złote wykończenie. A przy okazji zaprezentuję Wam również nowe wazony ceramiczne. Kosztują 7 zł i 49 groszy, mają 15 cm wysokości. Te wazony kupicie w dwóch wzorach i są dostępne w kolorze beżowym, fioletowym, bordowym, czerwonym oraz zielonym. Świetnie sprawdzą się do dekoracji, możemy je wykorzystać na przykład na naszej paterze. A skoro o wazonach mowa, to pragnę Wam również powiedzieć o tym, że do sprzedaży powróciły wazony za 12 zł i 95 groszy. Kupicie je w białym, zielonym oraz beżowym kolorze. One mają taki zakręcony wzór, co wygląda naprawdę ciekawie i wazon ma 20 cm wysokości i 10 cm średnicy. Kolejna nowość z dostawy to tym razem wyjątkowa ramka na zdjęcia z diodami LED. Kosztuje 17 zł i 95 groszy. Jest drewniana, a jej wymiar to 13 na 18 cm. Taka ramka zdecydowanie będzie świetnym elementem dekoracyjnym, na przykład na komodzie w salonie. Ramka działa na baterie, które należy kupić osobno. Po drugiej stronie znajduje się włącznik. Nie mogłam również pominąć totalnej nowości. Są to nowe lampy stołowe za 29 zł i 95 groszy. Znajdziemy je w dwóch wzorach i dwóch kolorach. Mają klasyczną wtyczkę i przewód o długości 120 cm. Podstawa tej lampy jest wykonana z ceramiki i jest w matowym wykończeniu. Lampa ma 26 cm wysokości i 13 cm średnicy. Dajcie znać w komentarzu, jak ona Wam się podoba, a ja pokażę Wam również nowy obrus w wyjątkowej miętowej wersji kolorystycznej. On ma wymiar 140 na 270 cm, jest w 100% wykonany z poliestru i zapłacicie za niego niecałe 40 zł. Moi stali widzowie na pewno doskonale pamiętają, że te szkatułki pojawiły się na początku tygodnia w sprzedaży, a teraz mamy nowy beżowy kolor. Za taką owalną szkatułkę zapłacicie niecałe 30 zł, a ja, tak jak zawsze, z całego serca chcę Wam podziękować za wszystkie łapki w górę, za podbijanie moich filmików oraz za komentarze. Bardzo cieszę się, że moje codzienne przeglądy są dla Was pomocne i interesujące. Mamy również dwa nowe wzory spinek do włosów. Dostępny jest błękitny motyl oraz fioletowe serduszko, a za sztukę zapłacicie 4 zł i 39 groszy. Na półkach w Action ponownie znajdziecie również kapsułki do czarnego prania od marki Perwoll. W opakowaniu są 23 sztuki, za które zapłacicie niecałe 30 zł. Formuła delikatnie czyści ubrania, a jednocześnie chroni ciemne kolory i zachowuje ich intensywność. W tej samej cenie kupicie również kapsułki do prania kolorowego. Zapewniają one ochronę i odświeżenie kolorów oraz mają formułę pielęgnującą włókna. Natomiast w nowościach znalazł się płyn do prania od marki Ariel. Kosztuje niecałe 20 zł i starcza na 20 prań. Podobno skutecznie usuwa plamy i zabrudzenia i świetnie sprawdza się również w krótkich programach. Na Waszą prośbę zajrzałam również na dział dla dzieci, na którym pojawiły się toaletki dla lalki. Kosztują niecałe 35 zł. Mamy tutaj również akcesoria do makijażu A sama toaletka jest również wyposażona w szufladę i mamy również wyjątkowy zestaw. Jest to wózek i łóżko dla lalek za niecałe 70 zł. Całość jest w różowym kolorze z dodatkiem kropeczek. Wygląda to naprawdę rewelacyjnie i taki zestaw jest świetnym pomysłem na prezent. Pokażę Wam również kilka nowości z działu DIY. Dostępne są m.in. nowe organizery na biurko za 12 zł i 95 groszy. Taki organizer jest wyposażony w szufladę i mamy również 4 przegrody. Kupicie go w zielonym oraz fioletowym kolorze i mamy również nowe obrazy do malowania diamentami. Za taką nowość zapłacicie 14 zł i 95 groszy. Obraz ma wymiar 30 na 40, a w środku znajdziemy płótno, kamienie, aplikator oraz wosk. I taki zestaw ma ponad 15 tysięcy diamencików. Na tym dziale znajdziecie również zestaw do stworzenia własnej mini scenerii za 27 zł i 95 groszy. Mamy tutaj aż 101 elementów. W zestawie jest papier ścierny oraz glina. Warto wspomnieć, że ta scenka jest podświetlana LEDami. Znajdziecie ją w dwóch wzorach. A jeżeli szukacie fajnego pomysłu na świąteczny prezent dla osoby, która sama lubi malować, to myślę, że ten zestaw będzie totalnym hitem. Kosztuje 64 zł i 79 groszy, a w środku znajdziemy podwójne markery i kredki, pastele, paletkę do mieszania farb oraz 4 różne pędzle. A teraz zapraszam Was na dział świąteczny, na którym znalazłam m.in. wyjątkową choinkę wykonaną z drewna mango. Ma 31 cm wysokości i kosztuje niecałe 18 zł. Na tym dziale znajdziemy również zabawki dla psa z piszczałką. One mają świąteczne motywy i kosztują niecałe 18 zł. Natomiast jeżeli same lubicie tworzyć dekoracje, to być może taki łapacz słońca przypadnie Wam do gustu. On kosztuje 2 zł i 95 groszy, zawiera 4 różne kolory farb oraz pędzel. A do tego zestaw do własnoręcznego stworzenia piankowej figurki świątecznej i on kosztuje jedyne 2 zł i 19 groszy, więc jest to naprawdę świetna okazja cenowa. W zestawie znajdziemy samoprzylepne akcesoria kreatywne, więc nie potrzebujemy tutaj kleju. A na końcu chciałam dać Wam znać, że do sprzedaży powróciły te ogromne świąteczne dekoracje ogrodowe. W zestawie są 3 sztuki, za które zapłacicie niecałe 35 zł. Każda dekoracja ma 81 cm wysokości, działa na baterię i nadaje się do użytku wewnątrz, jak i na zewnątrz. Kochane, to wszystko na dzisiaj. Już niedługo zabieram Was na kolejny przegląd z nowej dostawy, więc zapraszam Was na niego. Dzięki za oglądanie i do usłyszenia. Buziaki, pa pa!